A teraz przed państwem gospodarz programu Chuck Barrows.
Hehe, dziękuję wszystkim! Poznajmy naszych zawodników. Najpierw Królik Bugs i Kaczor Daffy.
Co jest, doktorku?
To przyjemność gościć tu, Chuck. Jestem twoim fanem.
Powiedzcie mi, jak długo już się znacie?
Pięć lat.
Siedemnaście...
Lepiej zacznijcie nadawać na tych samych falach. <laughs> A oto są wasi przeciwnicy.
Cześć!
Cześć!
Oj, przepraszam, najpierw ty.
O nie, ty!
Nie ty, proszę.
Ja proszę bardziej.
Chyba mam pomysł.
Ty zawsze masz dobre pomysły, już nie mogę się doczekać!
Nie będziesz musiał długo czekać, bo mam zamiar ci powiedzieć.
Rajuś!
Mówmy jednocześnie, tak będzie najlepiej.
Doskonały pomysł! Cześć!
Cześć!
Bugs i Daffy, coś czuję, że macie silną konkurencję. No dobrze, oto pierwsze pytanie. Jakie jest ulubione warzywo twojego partnera?
Twoje ulubione warzywo? Mmm, postawię na buraki, Chuck.
A o, poprawna odpowiedź to marchew. Wiecie, co to znaczy? Rywale?
Twoje ulubione warzywo? Wiem, że uwielbiasz kalafiory.
A jakże uwielbiam kalafiory!
Ale słynie z proszenia o dokładkę, jak robię słodkie ziemniaczki.
Musicie spróbować jego ziemniaczków, są boskie!
Lecz gdybym musiał wybrać twoje ulubione warzywo, powiedziałbym puree z dyni piżmowej w balsamicznej redukcji z koniczyny.
Odpowiedź poprawna!
Wiedziałem, że odpowiesz!
A ja wiedziałem, że wiesz, że znam odpowiedź.
Kolejne pytanie. Jak twój przyjaciel ma na drugie imię?
<laughs> To łatwizna. Sheldon. Armando?
Wiecie, co to znaczy? Bugs i Daffy, zdaje się, że macie trochę do nadrobienia. Będziecie mieli szansę po przerwie.
Duffy na drugie imię ma Sheldon.
Może masz rację, ale Armando brzmi o wiele fajniej.
Ej, zbudź się! Duffy, chrapiesz! Zbudź się! Duffy, zbudź się! Dobra, starczy.
Czy musisz tak głośno wzdychać? Usiłuję spać.
Telewizor.
Skąd bierzesz pieniądze?
Wynalazłem obieraczkę do marchwi.
Ty wynalazłeś obieraczkę do marchwi?
Daffy, mówiłem ci o tym milion razy.
Skąd ty bierzesz pieniądze?
Wynalazłem obieraczkę do marchwi!
Skąd bierzesz pieniądze?
Wynalazłem obieraczkę do marchwi.
Skąd ty bierzesz pieniądze?
Wynalazłem obieraczkę do marchwi.
Czy ja dobrze zrozumiałem? Wynalazłaś obieraczkę i teraz masz tyle pieniędzy, żeby kupować, co tylko sobie zamarzysz? Wynalazczość jest receptą na szybkie wzbogacenie.
To nie recepta. Wynalazek to jeden procent natchnienia i dziewięćdziesiąt dziewięć procent potu.
Ponieważ ja już cuchnę potem, to zamierzam przejść do rzeczy.
Jak ci tam idzie?
Zrobiłem to. Wymyśliłem coś tak spektakularnego, że każdy będzie się teraz zastanawiać, jak mógł bez tego żyć. No wiesz, kiedy chcesz chleba, a nie chcesz całego bochna, nazwę to równowymiarowe kawałki chlebowe kaczora Duffiego.
Reszta świata mówi na to krojony chleb.
No dobra. Wiesz, kiedy po skorzystaniu z toalety czasem chciałbyś mieć coś, co pomoże ci, no wiesz, wytrzeć się, coś w rodzaju papierowego spłukiwanego produktu.
Daffy, czyżbyś nie używał papieru toaletowego?
Bugs, nic się nie zmieniłeś.
A, a, a jak się poznaliście?
Na obozie?
Nudy.
Obóz Winninaki.
Co, co, co Winninaki? Jeździłem na obóz Winninaki.
O, serio? Nie widziałem cię. W której chatce byłeś? My byliśmy w siódmej, rekiny.
Ja, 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 ja byłem w trzeciej, ki, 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 kijanki. Nie, nie umieliśmy pływać, więc przeważnie ba, ba, bawiliśmy się w domu.
Uff, pamiętam pierwszy dzień obozu. Nie chciałem wysiąść z autokaru, ale poznałem Bugsa i było super.
O.
A jak było z wami?
O, poznaliśmy się...
Pozwól, że ja opowiem. Zawsze to przekręcasz. Spotkaliśmy się w czasie wojny. Byłem w marynarce. Młody, dzielny kapitan łodzi podwodnej.
Kapitanie, melduję, nowy pierwszy oficer.
Królik Bugs.
Kaczor Daffy. O!
Co to?
Olbrzymi żółw morski!
Olbrzymi żółw morski!
Łódź wyznacza szlak przez podwodny świat.
Od tej pory jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi.
To serial telewizyjny. Poznaliśmy się na poczcie. Pamiętam, że wysyłałem do ciebie list.
Urząd Pocztowy.
Koleś, masz znaczek?
Yy, owszem.
A coś jeszcze?
I już nie mogłem się od niego odczepić.
Hm.
Skąd to masz?
Dlaczego nie powiedziałeś, że mam parcha na dziobie?
Niczego nie dostrzegłem.
No, nie traktuj mnie tak. Jeśli coś ze mną nie w porządku, jeśli o czymś nie wiem, powinieneś mi to powiedzieć jako mój przyjaciel.
Dobra, jesteś narcyzem, socjopatą, prawdopodobnie też psychopatą. Jesteś paranoikiem, seksistą i wyśmiewasz się ze starszych.
To tylko dziwactwa, ekstrawagancja. A ja mówię o czymś poważnym, o moim wyglądzie. Jeśli nie będziesz ze mną szczery, to znajdę kogoś, kto będzie. Masz, zanieś mi to do domu. To bardzo dobry kibel. Hejka, co jest, doktorku?
Proszę.
Co dzisiaj robimy? Kino? Imprezka?
Przepraszam, my się znamy?
Haha, to ja, Kaczor Daffy. Daffy! Najlepszy przyjaciel.
Chyba pomyliłeś mnie z kimś innym. Nigdy w życiu cię nie widziałem.
Jak to możliwe? Bugs nie poznał Rodneya, ale dlaczego nie zna mnie? Babciu, poznajesz mnie? To ja, Daffy. O, o, o! <laughs> Jestem bogaty, bogaty, bogaty! <laughs> O, a, ej, co jest?
Daffy? Możemy chwilę porozmawiać?
Oczywiście.
Daffy, muszę sprzedać dom.
Czy dlatego, że nikt nie kupuje twojej obieraczki, bo wszyscy kupują moją obieraczkę, którą wykradłem z twojego notesu z pomysłami? Bo jeśli tak, to czuję się po części winny.
Bo jesteś winny.
To ci to wynagrodzę.
Jak?
Kupię twój dom.
Co?
Byłeś przy mnie, jak byłem goły, przygarnąłeś mnie i dałeś dach nad głową. Chcę ci się odwdzięczyć tym samym. Od tego są przyjaciele. Nic się nie zmieni. Rzeczy pozostaną qui pro quo.
Masz na myśli status quo.
Eee, dopóki mieszkasz pod moim dachem, nie próbuj mówić mi, co ja myślę.
Nie powiedziałeś, że nic się nie zmieni?
Pod moim dachem licz się ze słowami.
Nie miałem na myśli...
A mój dach.
Doskonale, Giuseppe. Jak praca w lodziarni?
Było w porządku, dopóki jakiś pacan nie zamówił najbardziej skomplikowanego deseru bananowego na świecie.
Ej, lubię co lubię. Ha. O, wracaj, Giuseppe, przegapiłeś kropkę. Eee, nie na fotelu, to safian. Eee, kość słoniowa.
To gdzie mam powiesić swój fartuszek?
A może włożysz go i zrobisz tam obiad i postaraj się go nie spaprać jak śniadania. Wybacz, że musiałeś na to patrzeć, Giuseppe. Nie musiałbyś, gdybyś pracował, przyjacielu. Mów mi, Chuck. Wkradł się błąd do papierów. Znajdzie się miejsce na obozie. Jesteś w chatce siódmej, jesteś rekinem.
Właściwie nie chcę tam być. Mógłbym wrócić do domu?
Nie, nie mógłbyś. Nie.
Nie chciałem jechać na ten obóz. Nie mam tam przyjaciół. Nikogo nie znam.
Jeszcze nie znasz, ale poznasz. Obiecuję ci, że wkrótce spotkasz naprawdę świetnego przyjaciela.
Będzie najlepszy?
A wiesz, dorośli nie mają najlepszych przyjaciół, mają paczki przyjaciół. Im więcej ich masz, tym lepiej. Prawdę mówiąc, skłamałem! Dorośli mają najlepszych przyjaciół, a ten będzie mój! O, nowa sekretarka.
Tak, i mam prośbę. Jeśli nie spodoba ci się wiadomość, po prostu ją skasuj. Nie spuszczaj maszyny w toalecie. Cześć, tu Bugs i Duffy. Nie ma nas, zostaw wiado...
Hej, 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 hej. Skąd wiesz, że mnie nie ma? Może tylko nie odbieram.
Dobra, ty nagraj.
Naprawdę? Ha, mój głos w automatycznej sekretarce. Dzięki, Bugs. <clears throat> Halo? Halo? Nie słyszę cię. Nie słyszę, co tam mówisz. Głośniej! Jeszcze! <laughs> Żartowałem. To automatyczna wiadomość, a ty właśnie zostałeś nabrany, głąbie. <laughs> Haha, stary, ale głupio będzie się czuł ten, kto zadzwoni. Klasyka, co?
O tak, klasyka. Tu Bugs i Duffy, nie ma nas, zostaw wiadomość. Dzięki.
Wy nam nie życzycie?
Niespecjalnie.
Ja ci życzę.
Ach, dziękuję i tobie też wszystkiego najlepszego. <laughs>
Witajcie ponownie w Kumplach, grze o najlepszym przyjacielu.
I pamiętaj, mów przeciwieństwo.
Powiedz mi, kogo twój przyjaciel podziwia najbardziej?
Chcę powiedzieć mnie, wobec tego powiem... Groucho Marx!
Odpowiedź poprawna!
Zamierzałem powiedzieć Światowy Dzień Leśnika i Drzewiarza, ale zamiast tego powiem święto Dziękczynienia!
Dobrze!
Wszystko we mnie mówi rockabilly, ale powiem smooth jazz.
Doskonale!
Mój brzuch mówi mleko czekoladowe, ale postawię na Australię.
Doskonale! Ostatnie pytanie jest warte aż trzysta punktów. Jak brzmi ulubione powiedzonko twojego przyjaciela?
Z bukietu przyjaciół wybieram ciebie?
Nie, nie, śmiej się, a świat będzie się śmiał z tobą.
O-o, wiecie, czym to pachnie?
O, bierze! To zupełnie jak wojna na poduszki!
Bugs i Daffy, otwiera się szansa na wygraną. Daffy, jak brzmi powiedzonko Bugsa?
Mm, myślę, powiedzonko...
No coś ty, ciągle to wtrącam.
Znam je, znam je!
Wtrącam po co drugim zdaniu.
Mam to na końcu języka.
Ma formę pytania, no. Mówię to z dużą dozą sarkazmu. Eee...
Nie lubię poniedziałków!
O, bardzo żałuję, ale czekaliśmy na... Co jest, doktorku? I... Powiedzcie ze mną. Wiecie, co to znaczy? Wygląda na to, że wygraliście! Jill, powiedz im, co wygrali!
Bajeczny rejs!
Rejs! Cudownie! Zawsze chcieliśmy wybrać się w rejs!